Witamy w kolejnym magazynie nakielskim. Dziś w programie m.in. bliskie spotkanie z samym Władysławem Łokietkiem oraz sporo urodzinowych wrażeń. A zaczynamy od corocznego święta plonów. Taki pochód oznacza jedno, to czas dożynek.
Ten dzień dzisiaj jest dla nas dniem szczególnym, bowiem możemy podziękować naszym rolnikom, sadownikom, ogrodnikom i pszczelarzom za to, że jesteśmy bezpieczni, za to, że każda polska rodzina każdego dnia ma po prostu na stole chleb. Bardzo się cieszę, że wraz z rolnikami, sadownikami, ogrodnikami, pszczelarzami z gminy Nakło nad Notecią są dzisiaj podczas tego spotkania goście. Świadczy to o tym, jak Państwo szacunkiem darzycie polskich rolników, sadowników, ogrodników i pszczelarzy i wasza obecność jest dla nas wyróżnieniem. Dożynkowe święto w polskiej tradycji to czas radości i podziękowań. Panu Bogu dziękujemy za plony, ale aby te plony mogły być, ludziom dziękujemy za trud. Ten dzień to również czas refleksji nad tym, jak ważna jest ludzka solidarność i współdziałanie, abyśmy mogli upiec chleb dożynkowy i abyśmy mogli go później sprawiedliwie dzielić.
Bo jeśli dożynki, to właśnie chleba zabraknąć nie może, tak jak symboliki dzielenia się nim.
Pozwólcie Państwo, że przeczytam list pana premiera, który skierował do Państwa. Drodzy rolnicy, szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Nakło nad Notecią. Dożynki to piękna, długowieczna tradycja, a obszary wiejskie to nasza narodowa duma, bogactwo i jednocześnie ważny filar polskiej gospodarki. Rozwój terenów wiejskich jest jednym z priorytetów naszego rządu i całego obozu Zjednoczonej Prawicy.
Polska wieś stawia sobie ambitne cele, ale w naszych sercach jest także symbolem polskiego dziedzictwa. Rolnicy przez wieki żywili i bronili Polski jako najwyższej wartości. To oni, zgodnie z wiarą przodków i szacunkiem do ojcowizny, wiedli życie oparte na trwałych wartościach i etosie ciężkiej pracy. Dożynki, coroczne święto plonów, są przykładem, jak bogata jest nasza kultura i jak wielkim skarbem są ci, którzy ją pielęgnują. Wiemy, że polskie rolnictwo ma ogromną przyszłość, a bezpieczeństwo żywnościowe Polaków i produkcja żywności wymagają aktywnej roli państwa. W tym celu realizujemy założenia planu dla wsi. Jednocześnie rozumiemy, że rolnictwo jak żaden inny sektor gospodarki narażony jest na niekorzystne zjawiska atmosferyczne. W czasie ubiegłorocznej suszy zapewniliśmy największą w tej dziedzinie pomoc w Europie, a jednocześnie najwyższą w historii Polski. Zapewniam, że również w tym roku państwo polskie stanie na wysokości zadania na miarę potrzeb i oczekiwań rolników oraz sadowników. Drodzy rolnicy, szanowni państwo, w tym szczególnym dniu dziękuję jeszcze raz za wasz codzienny wysiłek i postawę godną naśladowania. Każdego dnia budujecie pomyślność i dostatek naszej ojczyzny. Bez waszej pracowitości, waszego trudu nie byłoby silnej Polski. Zasługujecie na najwyższy szacunek i wdzięczność Polaków. Podpisano prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki.
Podczas dożynek gminnych wręczono odznaki resortowe zasłużonym dla rolnictwa. Święto plonów to czas podsumowań i kolejnych planów.
Ten rok był rokiem ciężkim, ponieważ susza dała się we znaki. No ale trzeba dziękować Bogu za to, co zebraliśmy z pola. Wszystkim rolnikom życzę na następny rok, no żeby był o wiele lepszy, żeby pogoda dopisała przede wszystkim.
Ale czas dożynek to również czas zabawy i spotkań z folklorem. A teraz przenosimy się do Minikowa, gdzie odbył się festyn rodzinny. Wydarzenie zorganizowano w ramach obchodów 720-lecia nadania Nakłu praw miejskich. Z góry i z lądu można było świętować urodziny Nakła. Nie zabrakło spotkań, dobrego jedzenia i wspólnej zabawy, oczywiście przy doskonałej muzyce.
Kiedy przyjdzie ten dzień, pękniesz jak drzewa pień.
Nie bój się i do mnie przyjdź. Ja nad rzeką będę stał.
Czym byłyby urodziny bez życzeń, zatem oddaję głos.
Dlatego wszyscy goście składali miastu najlepsze życzenia.
Myślę, że Państwo złożyć życzenia, bo czym byłyby urodziny bez życzeń, zatem oddaję głos.
Jak to na urodzinach bywa, nie zabrakło prawdziwie ciepłych słów.
Z Nakłem przede wszystkim można się przyjaźnić za jego piękno. Ja naprawdę uwielbiam tutaj być. To nie jest tak, że w trakcie kampanii wyborczej to mówię, to są setki odwiedzin w ciągu kadencji, ale wcześniej też.
Wielkie brawa, drodzy Państwo, część oficjalna już za nami.
I dla mnie Bydgoszcz i Nakło to takie być może nawet dwa najbliższe miasta.
Ładnie się Państwo przez ten czas wyczerpaliście od naszego ostatniego spotkania.
Bydgoszcz moje rodzinne miasto, a Nakło.
A tymczasem na scenę powoli zapraszam no, piękniejszą część zespołu Fresh.
Nakło, któremu prawa miejskie nadawał Władysław Łokietek, i Bydgoszcz, któremu prawa miejskie nadawał jego syn Kazimierz Wielki.
Dzisiaj w trochę okrojonym składzie, ale drodzy Państwo, najładniejszy skład, jaki mógł się trafić tego zespołu. Trafił się dzisiaj do Michowa.
I myślę, że to jest taki sygnał, jak trzeba współpracować i że trzeba współpracować.
Właśnie rozpoczynają instalować.
720 lat. Piękna, piękna historia, ale też wspaniali ludzie, bo to jest siłą Nakła. To jest mnóstwo sołectw i tego, jak się to rozwija, czy jak wygląda podejście do każdej imprezy. To jest też naprawdę wspaniałe i za to wszystkim mieszkańcom Nakła składam gratulacje panu burmistrzowi Napierale za to, że potrafi taką dobrą atmosferę tutaj wytworzyć i łączyć ludzi.
Ja zachęcam do tego, abyście Państwo, zanim zespół się podepnie, odwiedzili również te stoiska, które znajdują się po przeciwnej stronie sceny.
Nakło nad Notecią ma swoje miejsce, bardzo silne miejsce w województwie kujawsko-pomorskim. Co prawda nie jest wielką metropolią jak Bydgoszcz czy Toruń, ale jest wspaniale rozwijającym się dużą gminą, jedną z większych w województwie kujawsko-pomorskim, z dobrymi perspektywami, z ludźmi, którzy sprawują funkcje publiczne, a też społeczeństwo musi umieć dobrze wybrać radnymi, panem przewodniczącym rady, którzy rozumieją współczesne problemy samorządu i stawiają na takie kierunki rozwoju, które przynoszą dobre efekty. Ja przez te 4 lata tam współpraca na linii rząd-samorząd, reprezentuję rząd w terenie. Tutaj Nakło nad Notecią jest takim przykładem najlepszej z możliwych współpracy na rzecz rozwoju całego województwa kujawsko-pomorskiego, więc razem pokonaliśmy z panem burmistrzem Napierałą wiele, wiele przeszkód, wiele trudności, nawałnica, wiele było wyzwań, tak jak szkoła w Paterku. Wiele dróg udało się zbudować, wiele dróg jest w budowie, za chwilę będą budowane kolejne. Myślę, że Nakło te 4 lata bardzo dobrze wykorzystało dla swoich mieszkańców i dla swojej przyszłości.
Chętnie się tutaj przyjeżdża i naprawdę ja bardzo chętnie pomagam też i wspieram mieszkańców, oczywiście pana burmistrza, jego zaplecze, radnych, wiceburmistrzów, bo to jest wspaniałe miasto, wspaniała gmina, gdzie warto inwestować, bo oni z tego potrafią świetnie korzystać.
Poza tym wielu z przybyłych pokusiło się o prognozy dla szacownego jubilata.
Jestem przekonana, że to będzie miasto, które będzie o wiele lepiej jeszcze rozwinięte, ponieważ jak słyszeliśmy, inwestycje trwają i pomysłów jest co niemiara. Jestem przekonana, że mieszkańcy będą tutaj zostawali, nie będą się wyprowadzali.
Że będzie wspaniała współpraca z dużym ośrodkiem, jakim jest Bydgoszcz, bo nadal to tak funkcjonuje i tak działa. I jestem przekonana, że burmistrz i jego następcy, którzy za jakiś czas będą kontynuowali to dzieło, które jest realizowane w tej chwili.
No widzę jako bardzo silny ośrodek, bardzo piękne miasto. Jeszcze tu są plany na przykład rewitalizacji rynku. Mam nadzieję, że uda się je sfinalizować. Jest kwestia stadionu, a więc to też i hali tutaj. To są takie ambitne plany pana burmistrza. I bardzo dobrze, że są ambitne cele, bo tylko tak można osiągnąć jakiś sukces.
Święto Nakła połączono z jesienną wystawą ogrodniczą. Tu każdy miłośnik zieleni i nie tylko mógł znaleźć coś dla siebie.
Ośrodek Doradztwa Rolniczego jakby kontynuuje te swoje działania służące rolnikom, ale przede wszystkim skierowane do mieszkańców miast, do konsumentów. My musimy edukować konsumentów, bratać ich z rolnikami, żeby poznawali, że dobre produkty żywnościowe można kupić bezpośrednio od rolnika. Rolnikom jest to na rękę dlatego, że więcej zarabiają, że mogą ze swoim produktem wytworzonym w gospodarstwie w ramach tego handlu detalicznego czy innych sposobów trafia ten produkt bezpośrednio do tych, którzy chcą go kupić i zjeść. Poza tym oczywiście musi być odpowiednia atmosfera. Zacznijmy od pogody, która nam się trafiła albo właściwie na nią zasłużyliśmy. A po drugie mamy tutaj wiele ofert, czyli warto przyjechać do Minikowa, już właściwie każdy może coś znaleźć. Szukamy konsumentów, żeby tu przyjechali, żeby ich przekonać, że ma sens podjąć trochę wysiłku niż iść do dyskontu, żeby kupić dobry produkt żywnościowy. To jest jakby cała filozofia z tym związana.
A na dowód, że Polacy coraz chętniej kupują produkt droższy, ale doskonałej jakości, niech świadczy fakt, że na przykład gęsina i wyroby z niej rozeszły się dosłownie jak ciepłe bułeczki. A na koniec prawdziwy rarytas, już nie kulinarny. Gwiazdą wieczoru urodzinowego była sama Kaja.
Opowiadali o dwóch takich, co księżyc skradli raz.
Przenosimy się do parku 700-lecia, oczywiście w Nakle, gdzie na stałe zasiadł król Władysław Łokietek.
Książę Władysław Łokietek lokował nasze miasto w oktawie Wniebowzięcia Pańskiego 1299 roku na przełomie maja i czerwca.
Władysław Łokietek jeszcze jako książę siedzi tutaj dzisiaj w Nakle na ławie, będącej jednocześnie skrzynią podróżną. Można zadać pytanie, dlaczego? Książę Władysław Łokietek na przełomie XIII i XIV wieku miał bardzo trudną sytuację w kraju. Tak naprawdę na początku działał w bardzo małej przestrzeni, bo w Brześciu Kujawskim, tam był księciem, czasami pojawiał się w Radziejowie. Kraj był rozbity. Po podziale dzielnicowym trzeba było wykonać bardzo dużo pracy, żeby Polska uległa zjednoczeniu. I on się tego dzieła podjął.
Zatem na pamiątkę wydarzeń sprzed wieków w Nakle Władysław Łokietek osiadł na stałe. Król w lewej ręce trzyma akt nadania praw miejskich Nakłu, natomiast w prawej pieczęć królewską. W pobliżu ustawiono także konika nakielskiego. Jest to powiększona kopia konika z XII wieku, którego można podziwiać w Muzeum Ziemi Krajeńskiej. Model odlewniczy wykonał Piotr Perzyński. Podczas uroczystości odsłonięcia nowej rzeźby wyróżniono człowieka szczególnego. Edmund Lepak od lat wspiera swymi prywatnymi zbiorami Muzeum Ziemi Krajeńskiej.
Mnie docenili.
To dla pana ważne?
No tak.
A skąd zamiłowanie do historii w panu?
No wie pani, od małości się tym interesowałem. Te wszystkie zbiory, wszystko tego zawsze dostarczałem do muzeum.
I wśród tych właśnie eksponatów, co pan podarował muzeum?
Ze wszystkich branż. I z nekropoliów, i z narzędzi, i z różnych tam mebli, różności, z kryształów, porcelany, wszystkiego.
A dlaczego pan uważa, że właśnie dbanie o historię, o przeszłość jest ważne?
No żeby pokolenia następne miały.
Bo jak podkreśla pan Edmund, bez przeszłości i wiedzy o niej nie można budować przyszłości. I to już wszystko w dzisiejszym programie. Na kolejny zapraszamy w październiku. Do zobaczenia.